Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie grali na królestwie i będziemy sobie robili to. Dzisiaj chciałbym zrobić drugie piętro. Także co, zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę, dzwoneczka, a ja zapraszam was do oglądania. Dobrze, a więc w poprzednim odcinku robiliśmy te pomieszczenie. Dobra. Dzisiaj chciałbym zrobić tak. W ogóle niedługo przyjdzie mi lepsze mikro, także docencie to subskrypcją, łapeczką w górę i dzwoneczkiem. Dobra. Bo pamiętajcie, już na 10 subskrypcji robię live'a 5-godzinnego. Nie mówię, że od razu, ale no, może to potrwać kilka dni przygotowywania, bo no będę musiał się przygotować do tego live'a, bo będzie naprawdę długi, 5 godzin to jest naprawdę długo. Naprawdę. Bo już na naszym kanale zebraliśmy łącznie, już wam mówię, ile subskrypcji. Na naszym kanale obecnie jest 9 subskrypcji, czyli jeszcze jeden, jakoś jeszcze jedna osoba mnie zasubskrybuje, a będziemy robić live'a. Dobra, także my tutaj lecimy dalej. I ten live myślę, że będzie trochę z obrona wioski, może tak z godzinkę. Zobaczymy jeszcze. Dobra. To także tutaj budujemy sobie ścianę. I widzowie, nie wiem, czy będę dalej robić daily, nie wiem, czy się po prostu wyrobię, bo no chce mi się robić te daily, ale nie wiem, czy będę się wyrabiał. No dzisiaj to Mam czas, ale no to już nagrywam, już wam mówię, która jest godzina, kiedy to nagrywam. 23:50. Żartuję. Jest 16:17 teraz wybiła, dosłownie kilka sekund temu. No. Sorry, że tak późno wrzucam odcinek, ale na razie daily będzie. Jak przestanę robić daily, myślę, że jak zacznie się szkoła, oczywiście będę się starał robić daily zawsze. I myślę, że jak będzie szkoła, to będą gdzieś tak z 3-4 odcinki tygodniowo. Będę musiał wtedy ustalić. Może poniedziałek, środa, no i może weekendy. Pomyślimy, zobaczymy. A, i widzowie, w ogóle Discord mi się naprawił, także teraz będą też odcinki czasami z Discordem. I przypominam wam tylko tyle, że już na 100 subskrypcji tworzę własny serwer w Minecraft. I to wy zadecydujecie na społeczności, czy to będzie miał być Skygen, Box PvP czy Survival. Szczerze, Boxa się łatwo robi, bo już kilka razy go robiłem. Survivala też się łatwo robi, Skygena no też, po prostu trzeba pobrać inne pluginy do serwerów. Dobra, odcinek już trwa 5 minut i 40 sekund. To ja bym teraz tutaj zrobił może... O. Dobra, to będzie tak. Dobra, tu jest światło. Czekajcie. Czekajcie. To ja bym może od razu zrobił wejście na drugie piętro, wam powiem.
Wiecie co, chyba tak zrobimy. Schody kwarcowe. O, co jest? O, co chłop robi? Okej. I teraz chciałbym tutaj dać schody, żeby prowadzić. Czekajcie. Tak, dobra, dobrze to robię. Cyk. I tutaj będzie drugie piętro. Tylko jest problem. <gasps> Idealnie! Ej, szczerze to nie było ustawione. Nie spodziewałem się tego. Ja szczerze nie spodziewałem się tego, że to aż tak wyjdzie. Pewnie widzowie następny odcinek albo tam... No, wiem, że w przyszłości będzie odcinek z Survival plus Gildię. Jeszcze wam nie chcę mówić, z jakiego odcinka. Nie chcę wam spoilerować, ale niedługo się pewnie taki off pojawi. I teraz widzowie pewnie pamiętacie, jak mówiłem o tym, że jak będzie szkoła, to już nie będzie daily na... No, nie będzie daily na 99%. Jestem no w 100% że jestem przekonany, że nie będzie daily. W 100%. Po prostu będzie szkoła. No, a wiecie, jak to jest ze szkołą.
Wiecie dobrze sami, jak chodzicie lub chodziliście. No, aha. Dobra, tutaj tak. To tutaj bym dał jeszcze dwa. Pa, pa, pa. Dobra, cyk. I tutaj by była od razu następne by było, to czekajcie, to pójdę skopiować. I widzowie, może pojawi się na tym kanale nowa seria niż Królestwo. Bo to już jest 7. odcinek z tej serii. Albo 6. Dobra, nie wiem. Zobaczycie w tytule sami. I no też chciałbym zrobić też inną serię. I po prostu Królestwo by się pojawiało od tej nowej serii co 3 dni, a ta kolejna seria by po prostu też co 3 dni. No i Fortnite też by się pojawiał co 3 dni. Czyli by po prostu było pierwszy dzień Fortnite, drugi Królestwo, trzeci seria i po prostu... Czyli wychodzi na to, że Fortnite by był aż 3 razy w tygodniu, a Minecraft 4, więc wychodzi na plus. Oczywiście nie wiem, czy to będzie Na pewno co... To jest tylko taki przykład, widzowie. Bo może się też okazać, że po prostu... Co ja miałem powiedzieć? O, tak. Może chyba być. Każdy będzie oddzielony. No, po prostu... Wiecie, też będę chciał nagrywać z serwerów różnych. Bo ja już coś w głowie mam. Nie mówię, że na następną serię, bo na razie o serii wam nic na razie nie mogę powiedzieć. To będzie taka niespodzianka, kiedy ona będzie. A do tego planu, co mi świta w głowie, to mogę wam powiedzieć, że niedługo może się pojawi, podkreślam, może pojawi się odcinek z serwera, ale to nie będzie taki zwykły odcinek z serwera, tylko po prostu coś będziemy tam robić i nie będziemy tylko grać, tylko będziemy coś testować i to nie będzie tam, gdzie ja mam administratora. Czy po prostu będziemy coś testować albo kogoś, więc ile już odcinek trwa? Dobra, zaraz kończymy. Więc widzowie, żeby żaden content was nie ominął, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i dzwoneczka dla zasięgu, żeby żaden content was nie ominął. I co? I do następnego. Trzymajcie się. I